Siema, siema, R C Świry, witam was, was samozwańczy król R T R-ów w każdej chwili, czyli kto, czyli ja, czyli co, czyli tradycyjnie baszniem koksa z kciukiem uśmieszkiem, pał. Moi drodzy, a o czym dzisiaj pobaszujemy koksa? Pobaszujemy koksa w temacie, który wam pewien czas temu, niedawny nawet czas temu obiecałem, że przedstawię, będzie dotyczył serwa D S trzydzieści dwa dwadzieścia pięć w wersji Pro, moi drodzy. Ale zanim do tematu przejdziemy, to pamiętajcie, dajecie obserwacje, udostępniacie, subskrybujecie, lajkujecie Króla R T R-ów, czyli mnie kochacie, uwielbiacie, tylko jak to zawsze mówię, ołtarzyków mi nie stawiacie. Dobra, jaja jajami. Więc przechodzimy, moi drodzy, do konkretów teraz na poważnie. Posłuchajcie, tutaj jest serwo D S trzydzieści dwa dwadzieścia pięć w wersji normalnej, które już wam kiedyś przedstawiałem. Uważam, że to jest naprawdę fajne, budżetowe serwo. Ono kiedyś, jak pierwszy raz kupowałem, kosztowało chyba siedemdziesiąt pięć złotych, potem powprowadzali te waty na AliExpress i tak dalej, tam Unia, wszystko wkroczyła, więc ceny podskoczyły. Ja teraz gdzieś się dostaję za sto dziesięć, sto piętnaście złotych, sto dwadzieścia i mówię, używałem je w modelach jeden dziesięć i to używałem w modelach jeden dziesięć na zawodach, jeździłem na hali i w short course, i w bagusie i się sprawuje. To jest serwo wysokonapięciowe i w przypadku tego serwa na pewno o wiele lepiej sprawuje się wchodząc przy napięciu przyłączonym na regulatorze na siedem i cztery niż na sześciu woltach. No chociaż na sześciu jest ok, ale trochę przy szykanach by było wolne. Natomiast przy siedem i cztery naprawdę jest zgrabne, fajne i powabne i powiem wam jedną rzecz. Pomimo że to nie jest drogie serwo, to jest praktycznie serwo, gdzie jak na tri-, tri-, trimerze ustawicie jedną pozycję, to ono tak trzyma i jeździ. Jakich tam jakiś serw nie miałem, to zawsze potrafiły, no nie wszystkie, troszkę się gdzieś tam przestawić czy coś. To nic. Nie wiem, może powiedzmy, że to jest nowa w miarę konstrukcja, znaczy już nie nowa, może już ma tam, kiedy ostatni ten pierwszy film robiłem, z półtora roku temu, ale może jeszcze Chińczycy nie mają tak wyrobionych tych maszyn i nieźle chodzi, więc posłuchajcie, jest ok. Ale ostatnio mi przyszła, co wam chyba wspominałem, wersja tego serwa D S trzydzieści dwa dwadzieścia pięć wersja Pro. Ona jest o pięćdziesiąt złotych droższa. Ja za nią już nie pamiętam, ile płaciłem, ale powiedzmy było to w granicach między sto sześćdziesiąt a sto osiemdziesiąt złotych. Przyjmijmy, u-, uśrednimy sto siedemdziesiąt. I moi drodzy, posłuchajcie, coś wam teraz pokażę. To serwo siedzi tutaj w moim X-Gayu, X-Rayu, przepraszam. <laughs> E, tutaj, jak widzicie, tutaj siedzi, to jest wersja, właśnie ta wersja Pro i jeździłem, To serwo sobie włożyłem na zawody, żeby mieć porównanie, ponieważ wcześniej w tym X-Rayu jeździło to serwo. Się sprawowało, ale mówię, włożę to. Posłuchajcie, chciałem zrobić pewną rzecz. Ja nie jestem elektrykiem, nie znam się na elektryce. Może wy mi pomożecie. Posłuchajcie, jak tu widzicie, jest trochę kabelków, ale zrobiłem obejście z tego serwa, ponieważ tu mam tego e, Hobbywinga Justocka, tą starszą wersję, która ma A B C tylko na sześć woltów, nie obsług-, nie obsługuje wysokonapięciowych serw. No i postanowiłem to bezpośrednio podłączyć do baterii. Zrobiłem tu się wpiąłem w kabelki, zrobiłem ładną przejścióweczkę. Tu jest końcóweczka, którą zresztą widzicie, ta końcówka jedna to idzie od regulatora, tak? Ale odłączyłem. Było podpięte, tu podlutowane jest pod te kabelki od tej takiej przejściówki pod regulator, pod plus i minus. I posłuchajcie, chodziło, tylko nie podłączyłem tego finalnie, bo serwo potrafiło mieć, czyli było to, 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 ta wersja Pro potrafiła być bezpośrednio, znaczy w momencie, kiedy jest bezpośrednio podłączona do, jakby to powiedzieć, baterii, kółka te z przodu potrafiły tak, no nie, tak chodzić. Nie zawsze, znaczy nie stawiałem tego na ziemi, bo jak to zrobiłem, to postawiłem sobie na podstawce i po prostu chciałem sprawdzić, tak, zanim mówię, bo warto wszystko, zanim coś się zrobi w modelu, warto przetest-, to przetestować, zawsze sprawdzić przed tym, jak się pójdzie na zawody, bo na zawodach możemy się niemiło zaskoczyć czymś, tak? I mówię, tak chodziło. I jeszcze była jedna kwestia, jak się dało gaz w dechę i wcisnęło hamulec, to koła na moment szły nagle tak, w lewo czy w prawo, już nie pamiętam, ale na moment i wracały. Więc mówię, posłuchajcie, więc odłączyłem to serwo, to w wersji Pro e, było podłączone standardowo pod sześć woltów, czyli no de facto generalnie dobrze, że było tak podłączone, ponieważ miało te same warunki co to serwo. E, I mówię, ta wersja Pro według papierów my friendów za Wielkiego Moru jest szybszą wersją od tego zwykłego. No zresztą cena też jest wyższa, bo to mówię, no przyjmijmy sto siedemdziesiąt złotych, ale to i tak uważam, że jest cena mega, mega fajna jak za takie serwo. I powiem wam jedną rzecz. Jeździłem na zawodach u nas w Łodzi, na kosmicznych zawodach, tak, gdzie jeżdżą oczywiście kosmiczne modele i jest kosmiczna atmosfera, więc was kosmicznie na takie zawody zawsze do nas do Łodzi mega serdecznie zapraszam. Bardziej kosmicznych zawodów na świecie nigdzie nie znajdziecie, jak u nas na R C Planecie. To potwierdzi Kciuk Uśmieszek. Kciuk Uśmieszek walnięty, trochę pierdolnięty, przepraszam za to. I powiem wam teraz finalnie jedną rzecz. Yy, według moich odczuć, posłuchajcie, <laughs> ja już ileś jeżdżę, no jakieś to doświadczenie mam. Uważam, że lepiej się sprawuje to serwo na tym napięciu sześciowoltowym niż to. To jest bardzo ok. To, to na sześciu woltach w szykanach, pamiętam zawsze jak ja zjeździłem, było troszeczkę za wolne. E, natomiast na siedem i cztery jak chodzi to, to serwo, to wersja zwykła jest naprawdę bardzo ok.
Zresztą za tą cenę to naprawdę jest mega ok. Natomiast to serwo na sześciu woltach miałem wrażenie, że, na, że chodzi lepiej od tego. Czyli posłuchajcie, za cenę te sto siedemdziesiąt złotych dostajemy coś, co uważam, że za tą cenę i za to, co dostajemy, jaką jakość. I posłuchajcie, przy, w przypadku tego serwa, jak trimmer ustawiłem na jedną pozycję, to jak ustawiłem, to ten model tak mógł od początku do końca zawodów, albo zawsze, zawsze jechał tak samo, tak? Jakbym trimmer trochę w lewo czy w prawo dał, ten by zawsze mi trochę lewo czy prawo jechał, nie zmieniałby tego. Więc powiem Wam, że ta wersja Pro yy, według mnie się sprawdziła na tych właśnie zadanych sześciu woltach. Tutaj w ogóle w ten model później wleci regulator ten Justocka już yy, z wyższym napięciem, to Wam powiem, jak się też sprawuje. Moi drodzy, więc takie pokrótce, taka pokrótce moja opinia na, te, na temat tego serwa D S trzydzieści dwa dwadzieścia pięć w wersji Pro, które siedzi tutaj w X-Rayu. No i o tym też już Wam wcześniej opowiadałem i teraz trochę. Posłuchajcie, za tą cenę uważam, że w przypadku tego i tego nie ma co płakać. Stosowałem w modelach jeden dziesięć, w jeden osiem nie stosowałem. Być może, być może w tym roku zastosuję. Nie wiem, jak to będzie się sprawdzało. A, jeszcze tu wspomnę, że to też jest dwudziestopięciokilowe serwo. Nie wiem, jak w ósemkach by się spisywało. Nie będę was kłamał, ale posłuchajcie, w dziesiątkach to mi się sprawdziło. Od dłuższego czasu mam dwa takie serwa. Jeździło i w Bagusie, i w Short Course. Na wyższych napięciach naprawdę ok. To, co kupiłem wersję Pro na sześciu woltach, też powiem, że fajnie, fajnie buja i za tą cenę to naprawdę nie ma co narzekać. Więc moi mili, jeżeli wam się podobało, chcecie więcej, to pamiętajcie szalonego króla R T R-ów, czyli mnie obserwujecie, subskrybujecie, kochacie, uwielbiacie. Tylko jak to mówię, ołtarzyków mi nie stawiacie. I życzę wam wszystkim <laughs> miłego dnia, dużo uśmiechu, bo uśmiech to podstawa i dużo zdrowia. I tradycyjnie z kciukiem, uśmieszkiem. Sayonara, moje drogie robaczki. Trochę się stara od pstrykania. Pa!